Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Wydarzyła się dość ciekawa sytuacja, coś naprawdę niespotykanego, coś, co nie spodziewałem się, że kiedykolwiek zobaczę na polskim internecie, ale wydarzyło się, no i wam to wszystko dzisiaj przybliżę, bo jak ja to zobaczyłem, to tak szczerze byłem w szoku. Jak raczej już wszyscy wiecie, jest takie coś jak Twitch, tam można sobie streamować, na żywo sobie na nagrywasz, tak to boomerzy by powiedzieli. No i jest też taka kategoria dość świeża, to nie wiem, czy bym tak powiedział, bo, bo w sumie to już trochę trwa na polskim Twitchu, na zagranicznym jeszcze dłużej, czyli to, że mają taki plecak streamerzy, gdzie tam mają taki mini komputerek, no i sobie streamują jakby kamerką życie swoje codzienne, jak idą na przykład do pizzerii, jak w tym przypadku, jak idą na zakupy lub jak robią coś innego, czasem ciekawego, czasem szkodliwego. Wiadomo, że są te odłamki społeczne, które po prostu no bardzo szkodzą ludziom dookoła przez to. No ale tak jak jest trochę plusów, jeżeli chodzi o to oglądanie, na przykład często są jakieś ciekawe akcje, jakieś ciekawe eventy, czasem można się poczuć, jakby się wychodziło na spacer, a nie trzeba ruszać czterech liter z komputera, tylko sobie oglądasz po prostu. No ale jak wiadomo, z takimi rzeczami często są, pojawiają się jakieś trolle. No o trolle bardzo łatwo w takiej sytuacji, no bo ludzie sobie na przykład znajdują, o, ten streamer idzie do tej restauracji, no to sobie zadzwonię do tej restauracji, na przykład, na, nie wiem, powiem, że ten streamer coś złego o nich powiedział, albo że nie wiem, no jakieś głupoty po prostu, które sobie raczej nawet nie potrafimy wyobrazić, ale takie intelektualne osoby potrafią. No i też mamy streamerów, którzy po prostu wchodzą do terenów prywatnych, nikomu nie mówią, że ich nagrywają, no i tak trochę potajemnie ich streamują, no i potem wychodzą jakieś krzywe różne akcje. No ale w tym przypadku mamy mieszankę trochę wszystkiego i to dość dziwnie się skończyło, no ale zacznijmy od początku. Streamer Kajeta, czyli właśnie streamer in real life, Kajet, podłoga na, na Twitchu. E, szczerze nigdy go nie oglądałem, ale jak miał obstawiać, to pewnie robi coś typu Franio, że sobie właśnie wychodzi, w sensie, nie wiem, idzie właśnie do pizzerii i super fajnie. No i tak też chyba miało być w tym przypadku, no bo sobie poszedł do pizzerii, e, chciał zamówić pizzę, ma włączone donaty, a właśnie to jest też duża część, czyli to, że mają na głośniku bluetoothowym ci streamerzy bardzo często donaty odpalone, a na donatach na przykład jakieś niecenzurowalne słowa czasem można jakoś zrobić lub tam obraźliwe dla osoby, z którą gada, no ale też wiadomo, jest też wiele śmiesznych momentów, ale to mówię o tych wyjątkach. No i streamer Kajeta właśnie wbił sobie do tej pizzerii, nie mówiąc, że streamuje, nie pytając, nie pytając o pozwolenie. Często ci streamerzy jednak już się nauczyli pytać lub mówić ludziom, że streamują i czy to jest okej, czy nie. Miał też odpalone właśnie te donaty, no i to wszystko tak przebiegło.
Dzień dobry.
dwadzieścia, chyba margarita. Wziął. Albo Vesuvio.
Tak, to co słyszeliście to jakiś alert donatowy, nie wiem, czy on ma taki odgłos, gdy donaty dostaje, czy po prostu to jest coś, co ludzie mogli jakoś striggerować jakąś kwotą, nie mam pewności, ale jeżeli nie znacie Twitcha, to przynajmniej macie tutaj e, przykład tego, jak te donaty mogą wyglądać i dlaczego to nie do końca jest spoko, że jakiś gościu sobie wchodzi z kamerą do twojego lokalu e, i na cały głośnik jest jakiś odgłos jakiegoś śmiejącego się ziomka, bo jedna rzecz, że to może wkurzyć właściciela lokalu, ale druga rzecz, że to po prostu sprawia, że osoby, które tam przyszły sobie po prostu zjeść, też im utrudniasz trochę to jedzenie i jest to takie średnio przyjemne. Co nie zmienia faktu, że to, co potem się wydarzyło i tak jakby to nie jest powodem, żeby robić takie rzeczy. O, nic nie jest powodem.
Mateusz, za dziesięć minut możesz być, tak? Dzięki. Na razie.
Mm.
Aha, no to dobra, to po, po drodze pojedziesz, nie?
Albo salami?
Ale no też ziomek gada z jakimś chyba klientem, na to wychodzi przez telefon, no jakiś ziomek mu wchodzi z kamerą i jeszcze jakieś odgłosy głośno odpala. No to też rozumiem, że to kogoś może, może wkurzyć, tak?
Ej, co wziąć? Salami, Vesuvio czy margarita?
Pizzeria.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak, jakby pan miał wybierać trzy, pi trzy pizze do wyboru, margaritę, Vesuvio czy salami, jaką by pan wybrał?
Ja?
Tak.
Te, które pan wybierze, jeżeli pan nagrywa, to proszę wyłączyć sprzęt, tak?
No póki co w miarę chyba miło, nie wiem jak to w sumie określić, bo wiem jak to się kończy, więc i tak stwierdzam, że to co się teraz wydarzyło, czyli proszę wyłączyć sprzęt, jeżeli pan chce coś zamawiać, jak on go pyta jakieś tam pytania, no ewidentnie gościu nie ma humoru, ten co gada.
Aha, no a ja jak zasłonię będzie ok?
To zabawy pewnie jak u nas.
Okej, no dobra.
Proszę wyłączyć sprzęt i wtedy może pan przyjść zamówić, tak?
No dobrze, to jadę do innej pizzerii. Do widzenia.
Dobrze, proszę bardzo, do widzenia.
Jakiś taki, no można by go określić gburem lekkim, Ch- chyba nie wiem w sumie, czy bym go tak do końca określał, no chłop bez humoru po prostu, no ten, ci streamerzy jak robią te streamy, to też nie do końca jakby ogarniali, że nie każdy zawsze musi mieć humor, no i ewidentnie teraz wypadło na to, że te, ten właściciel, czy tam gościu, który tam pracuje w tej pizzerii, nie miał zbytnio humoru. No i gdyby na tym to się wszystko zakończyło, to by te, tego filmu nie było, tego co teraz widzicie, bo teraz dopiero się wszystko zaczyna.
Będą mnie wyganiać. Bo, bo się pytam i chcę zamówić pizzę. To mnie będą wy wyganiać, będą mnie wyganiać. Ja pierdolę, idę na loda, mówię.
Żebyście mnie nie wzięli źle, bo póki co na razie tylko krytykuję y, tego streamera, no bo w tej sytuacji też go trzeba skrytykować, że no, y, no nie, nie możesz się wkurzać na to, że ktoś po prostu nie chce, żebyś w jego lokalu nagrywał, tak? I tym bardziej jak wchodzisz z donatami odpalonymi na głośniku i nie tylko. Bo w sumie do tego momentu można powiedzieć, że tylko ten streamer coś źle zrobił. Był po prostu taki lekko irytujący. Wiadomo, y, znajdowało się o wiele gorszych streamerów, o wiele bardziej nachalnych i o wiele bardziej irytujących, którzy by jeszcze content robili z tego, że gościu się wkurzył, a nie po prostu wysz- wyszedł.
Montownia pizzy nie chce. Montownia pizzy nie chce, no. Ale mnie wdenerwowali.
To też jest taki fragment, gdzie może być to uznawane jako, że on specjalnie podaje nazwę tej pizzerii, bo wiadomo, że jeżeli widzowie jego bardzo lubią go, no to potem będą szli na Google i na przykład dawać negatywne opinie, będą, że o Jezus, jak to mogliście nie pozwolić mojemu streamerowi nagrywać w waszym lokalu.
Serio? Bestiariusz? Ale jadę.
Chodź, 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 chodź.
O co chodzi?
Chodź, pogadamy. Wyłącz sprzęt.
No do...
I w tym momencie zgłaszamy to na policję.
Wyłącz.
Ale o co chodzi?
Wyłącz sprzęt.
Oto są...
Proszę, wyłącz sprzęt.
No dobrze, okej, no dobrze, wyłączę już.
I zapraszam do środka.
Mamy dowód, żywo, jasno.
No dobrze.
I zapraszam do środka.
Proszę o
Tutaj ten streamer sobie zamówił loda gdzieś tam po prawej ze sto metrów od tej pizzerii, potem wrócił z tym lodem w stronę pizzerii, już chciał sobie odjeżdżać, e, niedaleko wejścia do tej pizzerii, no i nagle ktoś go złapał od tyłu, naruszył jego nietykalność, jeszcze zakrył jego kamerę, kazał mu iść do środka, e, i jeszcze wyłączyć streama. Rozumiecie jakby powagę tej całej sytuacji. I tak szczerze nie mam pojęcia, co sprowokowało tego właściciela. Jak już widzieliśmy, i tak już nie miał dobrego humoru, albo po prostu był taki, że nigdy pewnie nie miał humoru. Obstawiam, że ten fragment, gdzie on podał specjalnie dwa razy nazwę pizzerii, jakby sugerując trochę widzom, jakby nie, na przykład oceny negatywne dali, no to też się znaleźli jakieś osoby, którzy na przykład dzwonili potem do tej pizzerii, na przykład, nie wiem, wyzywali tego właściciela, że jak to on mógł nie wpuścić tego streamera i tak dalej. Obstawiam, że coś takiego mogło się wydarzyć, co właśnie sprowokowało tego gościa z pizzerii, żeby wyszedł, no i zrobił to, co zrobił. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że o wiele gorzej to się wszystko prawdopodobnie skończy dla tego lokalu, no i dla tego biznesu i dla tego właściciela, niż jakby po prostu schował trochę swoje ego, mimo tego, że faktycznie on nie był w błędzie w tej sytuacji, no to i tak na tym wychodzi negatywnie przez to, że potem popełnił faktycznie jakiś błąd, no robiąc to, co teraz zrobił.
Nie, pro, nie, nagrać to proszę. Nagrywaj to kurwa swoim telefonem i, i na, na nasz profil to od razu wrzucasz.
Tak, dobrze to widzicie. Chłop sobie siedzi na jakimś stoliku przy logo tej pizzerii, odpalił streama, no bo wiadomo, jego widzowie się martwili, że co to, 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 to się właśnie stało i w ogóle. Odpalił i to wygląda niczym filmiki z wschodu, dalekiego wschodu, często na piasku. No naprawdę, to bardzo źle wygląda, jakby był przymuszony do tego, żeby teraz odpalić streama, no i ma wiadomość dla swoich widzów. Też słyszymy bodajże właściciela lokalu, który tam coś mówi w tle. Bardzo zdenerwowany, zgaduję, że dzwonienie telefonu też nie jest przypadkowo, że widzowie się martwili, no i pewnie dzwonili do tego lokalu.
Jest, leci mama? Że odświeżyć trzeba. Jest?
Mogę też się mylić, ale słyszymy jakąś kobietę, która płacze w tle. Jakby miał obstawiać, to może, nie wiem, na przykład żona właściciela albo coś takiego, no to tutaj nie jestem pewien akurat.
Dzień dobry, witam wszystkich. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że bardzo źle zrobiłem. Ale zacznijmy od początku.
Nie wiem, jak osoba jakby odpowiedzialna za to, że no chyba ktoś go tutaj zmusił do tego, żeby tego streama odpalił i zrobił to, co teraz robi. Nie wiem, dlaczego ta osoba pomyślała, że to jest w ogóle dobry pomysł. To trzeba autentycznie mieć coś nie tak z głową. No bo jak to wygląda, że jakiś łebek sobie okej, wchodzi ze streamem, trochę narobił chaosu, potem se poszedł i, i, i tyle, a ty go bierzesz i go zmuszasz, żeby przepraszał.
Nagrywałem na żywo. I chciałem powiedzieć, że bardzo źle zrobiłem, ponieważ nie spytałem o zgodę właścicieli montowni pizzy o, o nagrywanie
No tak, jak najbardziej, zrobiłeś źle, ale nie zrobiłeś na tyle źle, żeby potem cię brać fizycznie i zmuszać potem jeszcze, żebyś mówił, że źle zrobiłeś. To jest coś, do czego sam powinieneś do wniosków dojść, albo na przykład widzowie ci powinni powiedzieć. No bo nie oszukujmy się, trudno nie jest po prostu wejść do lokalu i zapytać, ej, mogę tu nagrywać? I, i tyle. Wiadomo, że zazwyczaj ci powiedzą nie, no bo raczej większość ludzi nie chce, żeby gościu ze streamem wchodził do jego lokalu, ale no tak trochę wypada.
oraz po wyjściu od, z, z pizzerii powiedziałem parę niestosownych słów, za które bardzo przepraszam i, i chciałbym tylko wszystkich prosić o to, żeby wszystkie negatywne opinie, yy, żebyście wszystkie negatywne opinie usunęli,
No, czyli tak jak myślałem, to jego lekkie zasugerowanie, żeby widzowie dawali negatywne opinie, wiadomo, nie bezpośrednio to zrobił, e, pewnie skutkowały tym, co się właśnie wydarzyło, ale są o wiele lepsze sposoby, żeby na przykład to naprawić, nie wiem, napisać do Google'a i powiedzieć, że ej, była taka sytuacja, proszę usunąć te fałszywe opinie i raczej nie ma z tym problemu.
ponieważ yy, źle to wpływa na, na, na opinię całej, całej restauracji. I chciałem też powiedzieć, że od zawsze zamawiam tę pizzę, jest bardzo dobra
<laughs> Przepraszam, nie, nie, to, to, to. <laughs> Dlaczego ja się śmieję? Znaczy, no śmieję się dlatego, że koniec końców nic się na szczęście temu chłopakowi złego nie wydarzyło. Ale kto pomyślał, że to jest dobry pomysł, żeby on takie coś jeszcze powiedział? Ciekawe, jak to wyglądało z zaplecza. No, zróbmy sobie jakąś taką bajkę, wymyślmy. Pe- pewnie Grażynka zobaczyła, że negatywne y, opinie są. Y, Janusz sobie y, myśli, nie, Grażynka nie może płakać, nie będzie mi tutaj y, szczyl wchodził ze streamem i niszczył biznesu. Janusz poszedł, y, wziął... Mm, zachęcił streamera, żeby odpalił, powiedział przepraszam, jeszcze zachęcił i powiedział, że super pizza. <laughs> No jakim to trzeba być? Yeah! Najlepsze w tym wszystkim jest to, że za chwilę będzie jeszcze plot twist. Spokojnie, czekajcie.
i przepraszam wszystkich pracowników i wszystkich y, ludzi za, za publikowanie, za, wszyscy, za, cały, za cały filmik, za cały live. Y.
No i przepraszam.
No i po tej sytuacji mamy rozwinięcie wszystkiego, bo rzekomo na Discordzie wariacik, to jest chyba ten Kajet, napisał: to było tak, że mówili do mnie w restauracji, że chcą mieć całe nagranie z tego, po czym powiedziałem, że na telefonie nie potrafię tego zrobić i ciężko to zrobić, więc pojechaliśmy z jednym z pracowników do domu, któremu pobrałem to na pendrive. Tutaj zgaduję, że chodzi o to, co słyszeliśmy też na tym nagraniu, czyli to, że potem chcieli na tego fanpage'a swojego wrzucić to nagranie i chcieli jakoś wideo zdobyć i nie potrafili tego zrobić, więc pojechali do tego streamera domu, żeby on im to zgrał na pendrive, rozumiecie? Napisał, że mam kamerę, więc widać, jak podjeżdżamy. Ktoś napisał, że ty w ogóle dałeś sobie to odpalić, powiedzieć, co powiedziałeś. No oni mnie praktycznie do tego zmusili. To nie tak, że ja mogłem powiedzieć nie, chłop tak zacytuję, kurde, teraz to odpalasz i przepraszasz. I jeszcze dodał, że ogólnie jutro ten pan z pizzerii idzie na policję i będzie sprawa sądowa i mówił o karach i mi nie dała dojść do słowa, no przecież była policja. Jak możemy się dowiedzieć od innego streamera, który jest chyba znajomym tego y, Kajeta, wiadomość z ostatniej chwili. Policja zadzwoniła do rodziców pełnoletniego Kajeta, by ten usunął woda z przeprosinami, które notabene pizzeria sama nakazała, by nagrał i wstawił. Czy policja może takie coś nakazać telefonicznie i straszyć wsadzeniem do więzienia? Nie wiem, nie mam pojęcia, co tam się za kulisami dzieje i co się potwierdzi pewnie na dniach albo się nie potwierdzi, ale jedno na pewno wiem, że tymi działaniami ta pizzeria sama sobie narobiła więcej syfu niż ten gościu by i tak narobił, i tak swoim wiadomo głupim zachowaniem, ale nigdzie, ale <laughs> powtarzam, nigdzie sobie nie zasłużył na to, żeby ktoś go zmuszał do takiego czegoś. Nie wiem, to, to nie jest dwa tysiące drugi rok i tak takie sprawy się nie rozwiązuje właścicielu e, pizzerii, ale człowiek czasem dopiero jest mądry po szkodzie. <clears throat> Dobra, ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie, oglądam, widzimy się jutro i na razie.